Nie.
Dzisiaj nie zrobi?
Nie zrobię.
Nie ma warkocza?
No nie ma warkocza.
O kurde.
Ale nie no, ma rozpuszczone włosy, to jest jeszcze większe prawdopodobieństwo, ale myślę, że dzisiaj nie zrobi. Dzisiaj zrobi normalną, nie żartuję.
Sprawdź.
A co Ala powiedziała?
Że nie, bo nie masz warkocza.
To zaraz zrobię.
Do you like basketball?
Of course, I love basketball.
Luka Doncic in Lakers. What are you thinking about it?
I don't, I don't know. I just know wherever he's gonna be, he's gonna be the best.
Zauważyłem.
Dzień dobry, z tej strony e, pani redaktor Alicja Grabka we własnej osobie, ze mną e, Justyna Łysiak, moja ukochana libero z drużyny. E, Chciałabym zapytać, e, czy Bielszczanki czymś nas dzisiaj w dzisiejszym spotkaniu zaskoczyły?
E, No myślę, że wynik pokazuje, że nas nie zaskoczyły. Myślę, że naprawdę świetną robotę zrobiliśmy jako cały zespół, zrealizowałyśmy w stu procentach nasz game plan, dlatego też dzisiaj trzy jeden dla nas.
Czy te trzy punkty dają nam troszeczkę oddechu przed kolejnymi spotkaniami?
E, Myślę, że na pewno tak, dlatego że jak wiemy, chcemy być w tej tabeli jak najwyżej, a bezpośrednio też z Bielskiem rywalizujemy po prostu o jak najwyższe miejsce w tej tabeli. E, Także super, że dzisiaj trzy punkty i naprawdę cieszy też em, po prostu dobra gra.
E, Zgadzam się w stu procentach, bardzo piękna gra dzisiaj naszego zespołu. Chciałabym jeszcze zapytać, em, jaki element byśmy dzisiaj wy- wyróżniły może e, z tego spotkania? Czy blok obrona, czy może gdzieś tam zagrywka? E, Co było tutaj e, takim najfajniejszym, ele- najważniejszym elementem do wygrania tego spotkania?
No ja myślę, że rozegranie. Takie piłki latały na te skrzydła, że aż po prostu żal było nie kończyć, aż, aż sama chciałam uderzać.
O taką libero walczyłam.